Kazimierza Górskiego dziesięć, Gdynia, znowu Gdynia, tylko tym razem Bałtyk Gdynia, klub, który w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć grał w pierwszej lidze, czyli wtedy najwyższej klasie rozgrywkowej. Potem mieli sezon przerwy i ostatni sezon właśnie w tych rozgrywkach zaliczyli w latach osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, to był ten sezon. Od tamtego czasu klub raczej przeżywa kryzys. Eee, Narodowy Stan Rugby, to tutaj odbywa się ten mecz, to tutaj gra Bałtyk, wjeżdżamy i zaraz się widzimy. My w ten sposób spędzamy piątkowe wieczory, mecz o dwudziestej trzydzieści, jest ze mną dzisiaj Giksu i Bartek, osoby znane wam z poprzednich epizodów. Lecimy e, przewinąć z zarządem i co tu się w ogóle dzieje. Zapytać, no nie? O, tam jest chyba wyjściowa, to wklejamy się. Pod stadionikiem jesteśmy, kupuję bilet, bo jest bilet. Dobry. Ile taki bilecik tutaj?
Dyszka, proszę pana. Jak dla pana może być?
Dyszka, dobrze, to... Może być. Tak się umówmy.
To jeszcze pan weźmie smyczkę za dwadzieścia.
No wezmę. Wezmę. Tak, co? Te, to czy koszulkę możesz sobie...
Ale taka i pan zobaczy z otwieraczem.
Z otwieraczem. My tu przyszliśmy vloga nagrać.
Okej.
No, mogę kartą?
Pewnie. No to tylko bilet?
Turystykę stadionową już pani daje tą. Koniecznie, bo tak nie mamy co robić, a trochę jeździmy, proszę.
A to bilet i co to?
Nie, bilet sam. A potem no jeszcze dostaniemy w prezencie, tak mi się wydaje od was.
I to tu.
Dobra, eee, to trzy bilety dla ziomków też.
Dobra, to
To dla ciebie, Maciej.
Dziękuję ci bardzo. W porządku.
Dobra. trzydzieści, tak?
Tak, dzięki wielkie.
Fajnie. Dobra. Że wbiliśmy. No, w Gdańsku mieszkamy, o, tak powiem. No. Chce pan być na vlogu? Siema.
A co to za vlog?
No, turystyka scenowa, ma pan wizytówkę. Kurde, taka mała mikrospołeczność, proszę bardzo. Także tak wpadliśmy. Subskrypcję pan da. Wjeżdżamy, kurde, to na takich meczach to się właśnie buduje, buduje fanbase, moi drodzy. Jak się zajawiacie na to? Bo tak, kurde, wchodzę i na razie na plus.
Mi się bardzo podoba, są kiełbaski od samego wejścia.
A. O, kiełbaski są. Tak, no dobra, idziemy coś tutaj zagaić. Z wyglądu ten stadion przypomina mi stadion Siedleckiej Pogoni, klub z mojego kochanego miasta. No a ogólnie jeśli chodzi o jego aranżację, że tak powiem, zewnętrzną, to takie jakieś tutaj korporacje, te sprawy Jupitery walą po oczach, musicie wybaczyć, z tym nic nie zrobię. Przypomina mi to trochę położenie stadionu Polonii na e, ulicy, przy ulicy Konwiktorskiej w Warszawie. E, jesteśmy sobie, chodzimy po płycie, płyta sztuczna, także to e, jest zaskoczenie, przynajmniej dla mnie, bo dawno się nie spotkałem z czymś takim twardo, jak na Orliku, gumek od cholery. Otwieramy z Giksem wulkanizację w przyszłym tygodniu. E, konkretną, o, zobaczcie, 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 zobaczcie. Sport to jest, sport to jest zdrowie. Także słuchajcie, tak, wulkanizacje i roboty drogowe. Wszyscy razem lecimy. No, sceneria piłkarska dwudziesta trzydzieści. Champions League, Under the Lights. Amazing, naprawdę. Bałtyk Gdynia, Stoczniowiec Gdańsk, yy, małe derby Trójmiasta, derby stoczniowe. Flagi zostały wywieszone, jest bęben, także tu jest doping. Bałtyk ma kibiców, ma kibiców, oni też jeżdżą na wyjazdy. E, za nami e, Narodowy Stan Rugby, tak jak wspomniałem, ogólnie moi widzowie, <laughs> dzisiejszy odcinek to jest już naprawdę po prostu e, na największym zwale. Wszyscy dzisiaj są zamuleni na maksa, ale e, słuchajcie, no Po coś tu jesteśmy. Na pewno nie po to, żeby masować się po plecach, także zaraz zaczynamy meczyk. Słuchajcie, Bałtyk Gol z trybun, są wywieszone flagi, Bałtyk, e, Love Football, Hate Antifa, biało-niebiescy Słowianie. Jest jeszcze też flaga Stoczniowca Gdańsk, także wnioskuję, że te kluby mają poprawną relację. Za mną toczy się meczyk. No właśnie, także słuchajcie, szacuneczek, mówię, klub z tradycjami i naprawdę ludzie, e, no co prawda nie tyle co na Arkę, no wiadomo, to nie ma co porównywać, ale Bałtyk ma kibiców i super, że wspierają swój klub, nawet będąc e, w takim położeniu jak teraz. E, mówię o sytuacji, że to jest Liga Okręgowa. Mega! Słuchajcie, to jest normalnie doping, tutaj chodzą kibice, którzy kochają ten klub. Ja myślę, że to jest też mocno stara gwardia, która pamięta e, czasy świetności e, swojego ukochanego klubu. E, tam właśnie jest ich młyn i szczerze powiedziawszy, ja jestem zajebiście zadowolony, że coś takiego się dzieje. Szacunek dla kibiców Bałtyku, bo naprawdę, słuchajcie, to, to tak się to robi, kurde, zaraz zresztą zobaczycie i posłuchacie. Bartek, koneser lig niższych, on zawsze ogląda z zaciekawieniem. E, powiedz mi e, takie pierwsze wrażenia po wejściu na płytę, po przyjęciu nas tutaj przez pana Sławka, który nam opowiedział o tym, że chce jechać na kursy teraz trenerskie do, a gdzie? Włochy i Hiszpania, tak?
Włochy, Hiszpania, tak, uczyć się włoskiego, hiszpańskiego. Nie, ogólnie tutaj klimat bardzo e, kameralny, wiadomo, liga okręgowa, ale ma to swój urok, bo wiadomo, Bałtyk jako klub z e, historią, e, bardzo cieszy, że nadal potrafi jakąś grupę kibiców e, na swój stadion przyciągnąć.
Uwielbiam. No zresztą słuchajcie. I oni naprawdę dopingują. Zaraz myślę, że coś rykną trochę mocniej. E, Za nami też fajna to sceneria tych, to korpo, to wygląda tak nowocześnie trochę ten stadion. Nie, no uważam, że git, żeby zobaczyć, odhaczyć sobie. A jeszcze generalnie szła e, ta przyśpiewa taka, moi drodzy. E, Już za chwilę, za chwileczkę Bałtyk strzeli pod poprzeczkę. To Giksu się wtedy, słuchajcie, popłakał normalnie ze szczęścia.
Ale generalnie fajny meczyk, właśnie kameralny, są tifosi najważniejsze, także content jest geeksem.
Tifosi. Ba- Ultras Bałtyk Gdynia, pozdrawiamy. Tak jest, kochani! Bałtyk jeden zero! Jest mega, Boże, ko kochani! To jest to! To jest to i tak to się robi! <laughs> Tak jest! Bałtyk Gdynia, kochani! Ja już jestem fanem! Ja już jestem fanem! Co tu dużo mówić, moi drodzy, klasa okręgowa! Oskarżenie o fanatyzm! Zadymione, e, powiem krótko, ja, e, ja czuję miętę, czuję po prostu szybsze bicie serca. Mega, to jest, o Jezu, nie mogę się nachwalić. A tutaj akcja, tutaj akcja, tutaj akcja za nami, za nami toczy się show, moi drodzy, toczy się show.
Respekt za to, co robił, że wspierał w ten sposób. Naprawdę to jest dla mnie po prostu jakiś, kurde, konglomerat ludzi wielkich, serio. Bez jakiejkolwiek faworyzacji, czy to Arki Gdyńskiej, czy Bałtyku Gdynia. Gdynia, miasto, które naprawdę warto odwiedzić pod kątem nie tylko tego, że jest fantastycznym miastem i macie tutaj masę rzeczy do roboty, ale pod tym kątem stricte futbolowym, żeby zobaczyć Bałtyk Gdynia oraz Arkę Gdynia. Jest co oglądać. A! Jestem absolutnie fanem Bałtyku Gdynia, naprawdę to, co zobaczyliście na trybunach, tą garstkę tak naprawdę w porównaniu do tych wszystkich dużych lig, wielkich stadionów, kibiców, ale szczerze powiedziawszy, po to oglądam futbol, po to chodzę na mecze, po to, żeby widzieć coś takiego. To jest naprawdę prawdziwa miłość i ultra się cieszę, że dzisiaj tu wpadłem, a to totalny spontan, mega fajnie i pozdrawiam wszystkich kibiców Bałtyku Gdynia. Tak powiedziałem, jakby to było outro do <laughs> odcinka, jakaś końcowa, a my tak naprawdę dopiero zaraz kończymy pierwszą połowę i udajemy się do punktu gastronomicznego, gdzie zjemy giętą, bo mamy dzisiaj na nią ochotę, ale oj, jest jeden do jednego, brameczka i tutaj cieszą się piłkarze Stoczniowca Gdańsk, także mamy remisik, ale zasłużony gol dla gości, ponieważ naprawdę naciskali, cały czas byli pod grą, przycisnęli Bałtyk, no i mają gola wyrównującego, także mecz zaczyna się od nowa. Maciejka, kocie! Chwilę przed końcem pierwszej połowy udajemy się na punkt gastronomiczny. Misja Splinter Cell. Lecimy, tutaj stała pani, był grillek, no na pewno jeszcze jest. No, słuchajcie, jak takie coś ja widzę, to aż ślinka cieknie. Pum. W jakiej cenie u pana taka kiełbaska?
Kiełbaska zasponsorowali.
O!
Klub zasponsorował, także można
Czyli,
Naprawdę?
częstować, tak?
no to jemy.
O, Matuch!
To ja poproszę jedną taką kiełbaseczkę.
Gwiazdka z nieba.
Atmosfera rodzinna, klub zasponsorował kiełbaski, zaraz testujemy. Wygląda ładnie. Look at this. E, tak jak powiedziałem w prezencie, Boże, jak sobie nałożyłem. Chodź tu. Prowizoryczny stołeczek. Powiem tak. Jakościowa, naprawdę bardzo smaczna kiełbasa.
Powiem szczerze, że pod kątem jakości to jest chyba top trzy na tym kanale do tej pory, jakie jedliśmy. Więc duże słowa. Idzie Maciuś, zobaczcie, jak to się prezentuje. Siądź tu, prowizoryczny stoliczek sobie zrób, stary. Mów.
Zajebista. Bardzo dobra.
Budowa.
Bardzo dobra.
Powiem tak. Organizacja masterclass. Za nami kolejka po kiełbaskę, także nie jestem gołosłowny. Słuchajcie, to nie jest tak, że się jakoś teraz nadmiernie nad nią spuszczam. E, po prostu e, naprawdę wam mówię, że pod względem jakości, e, przypominam, że dostaliśmy ją za darmo i ogólnie też jakość, no to mówię to szczerze, z pełnym przekonaniem, jakościowo top trzy. E, kartuzy nie do, nie do, nie do ten, nie do, nie do zmiażdżenia, kartuzy na razie są the best. Drugi Widzew i tutaj mamy numer trzy, jeśli chodzi o kiełbaski, które wcinałem. E, mega smakowite jedzonko. Jesteśmy od pana kalendarz, bardzo dziękuję. Piąteczko, fajnie u was. Pierwszy raz taki, kurde, swojski klimat.
Zapraszamy częściej.
No i tak to wygląda. Mówię, pierwszy raz, bardzo spoko. Kalendarz nas wędruje. Mega, pozdrawiamy. Wpadniemy trochę, zobaczcie, jak to z góry wygląda, z tej perspektywy. Tu oczywiście mamy dzisiaj kompletną dowolność do tego, że możemy sobie tutaj działać. Także wbijemy sobie też na trybunkę, bo grzech by było z tego nie skorzystać. Zobaczcie sobie flagi. Za wami są właśnie flagi e, klubu Bałtyk Gdynia. Bardzo mi się podobają. Poszli, druga połowa. I ja sobie tutaj siadłem na takiej maszynce, a bo mogę, a co? Trochę trzeba odpocząć, bo jestem, słuchajcie, e, przecież przemęczony życiem jak koń po westernie. Ale jedzie akcyjka. Oczywiście sobie żartowałem, kochani, bez przesady. Jedzie kot, jedzie kot. Bałtyk został założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku na dzielnicy Grabówek w Gdyni. I to stamtąd dokładnie wywodzi się ten klub. Został on założony pod nazwą K S Bałtyk. Gol dla Stoczniowca, mamy jeden do dwóch, sześćdziesiąta czwarta minuta. E, ładny gol, ładny gol e, po dobrej akcji, e, strzelony w górę, po krótkim rogu. Zasłużone prowadzenie. Uważam, że Stoczniowiec gra troszeczkę mimo wszystko lepiej. Łezka się w oku kręci, naprawdę mówię. Jest wsparcie. Podoba mi się w ogóle trener Bałtyku Gdynia. E, aktywnie przy linii, mocno aktywnie do chłopaków. No nie może tak być, że Bałtyk tutaj po prostu bez, odda bez walki ten mecz, nie? Dwóch poszkodowanych. Biegnie pani medyk. Natychmiastowa pomoc potrzebna.
Natychmiastowo potrzebna dawka kolejnych meczów tego typu. Tutaj rozmawiamy z panem, on akurat został zapytany, czy chce być na vlogu, powiedział, że nie, ale e, mówi pan, że odeszło dziesięciu zawodników. E, jak to było?
Dziesięciu najlepszych strzelców czwartej ligi z naszego zespołu.
I wszyscy ci dziesięciu strzelców mieli powyżej jednej bramki.
Powyżej jednej bramki, no.
<laughs> Także taka jest sytuacja, ale tu jest naprawdę, jest w ogóle e, tutaj pan prowadzi e, fanpage Bałtyku Gdynia, taki nieoficjalny, cztery i osiem tysiąca obserwujących, więc naprawdę interesują się ludzie tym klubem i to, że będą się interesować, to nie minie, po prostu to jest klub zakorzeniony w ich duszy i naturze. Ajajaj. Ale trzeba, oj, oj, oj! Uff. Uff, prawy remis, ale prawy tu zdjął z bańki, ale słuchajcie. Jest napór, jest napór. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie. Bez strzału, bez strzału. Frustracja kibiców. Siadają presem, ale oni wyszli, wyszli. Wyszedł Stoczniowiec. Słuchajcie, bo tak dosłownie, dosłownie przy boisku. Wygrywają goście, niestety. Dla gospodarzy, no nic mądrego nie powiedziałem, po prostu takie są fakty. Podobało mi się, idziemy teraz do strefy, tam bardziej takiej, no po prostu klubu. Tam zagadamy jeszcze z osobą, która nas tutaj wpuściła bez żadnych problemów. Także idziemy zbić pionę i z murawy to na tyle. Odcinek ten podsumuję w ten sposób. Bardzo, bardzo sympatycznie. Pogadaliśmy z ludźmi związanymi z Bałtykiem jeszcze poza kamerą. No i muszę przyznać, że jest to klub, którego nie da się nie lubić. Subskrybujcie kanał, wbijajcie na poprzednie materiały, lajkujcie, oglądajcie, bo was bardzo potrzebujemy. Naprawdę, potrzebujemy was jak tlenu. Robimy to dla was. Ja was całuję i kocham i uwielbiam. Elo, widzimy się już w następnych odcinkach. Pozdro.